If you want to really see something that said, take a look at what happened.
Nieudane próby zamachu na Donalda Trumpa w ostatnim czasie stały się jednymi z najgłośniejszych wydarzeń politycznych na świecie. I nie bez powodu mowa o liczbie mnogiej, bo kiedy Polska walczyła z powodzią, to w Stanach Zjednoczonych próbowano po raz drugi w tej kampanii przeprowadzić zamach na kandydata miliardera. W związku z tymi wydarzeniami pojawiło się wiele pytań. Dlaczego ktoś chciał zabić byłego prezydenta? Kim był napastnik? Dlaczego Secret Service za pierwszym razem nie zareagowało, pomimo tego, że ludzie ostrzegali, że na dachu znajdował się napastnik? Historia Stanów Zjednoczonych jest naznaczona tragicznymi wydarzeniami, jakimi były śmierci głów państwa z rąk osób trzecich. Biorąc pod uwagę zabójstwa udane, nieudane, czy również spiski na życie prezydenta wykryte zanim doszło do jakiejkolwiek próby ich zrealizowania, to liczby są wręcz zatrważające. Liczba takich prób, jak podaje sama Wikipedia, to ponad 40 przypadków. Joe Biden jest obecnie 46. prezydentem USA. Z przymrużeniem oka możemy więc stwierdzić, że statystycznie na niemal każdego prezydenta przypada jedna próba pozbawienia życia. A do tego trzeba doliczyć próby zamachów na kandydatów. Oczywiście ten rozkład nie jest równomierny. Niektórzy przywódcy USA doświadczyli wielu takich wydarzeń, a niektórzy ani jednego. Niektóre przypadki były wręcz nieprawdopodobne, jak na przykład Theodore Roosevelt, który po otrzymaniu rany postrzałowej z kulą w piersi zdecydował się dokończyć swoje przemówienie. Czy bycie prezydentem USA jest więc najniebezpieczniejszym zawodem na świecie? Mała literka, wielka zmiana. Głównym partnerem kanału Nie wiem, ale się dowiem jest KFD, polski producent suplementów diety i żywności funkcjonalnej. Z kodem nie wiem 5 zredukujesz cenę. KFD już wspiera kanał. A ty? Pierwsza odnotowana w historii Stanów próba asasynacji prezydenta miała miejsce 30 stycznia 1835 roku. Głową państwa był wtedy schorowany Andrew Jackson, weteran wielu bitew i pojedynków. Tego dnia spotkał swojego niedoszłego zabójcę przed wejściem do rotundy Kapitolu. Napastnikiem okazał się bezrobotny, chory psychicznie Richard Lawrence, który bez słowa zbliżył się do prezydenta, wymierzył w jego pierś pistolet i pociągnął za spust. Na szczęście jednak okazało się, że broń odmówiła posłuszeństwa. Niedoszły asasyn był jednak przygotowany na taką ewentualność i wyciągnął zapasowy pistolet, który również nie wypalił. Zanim Lawrence'a unieszkodliwili świadkowie zdarzenia, prezydent Jackson zdążył go jeszcze poturbować laską, z którą się nie rozstawał z uwagi na problemy z chodzeniem. Zamachowiec resztę swojego życia spędził w zakładzie dla umysłowo chorych. Niestety nie każdy przywódca USA miał tyle szczęścia.
Do pierwszego udanego pozbawienia życia prezydenta doszło w Wielki Piątek 14 kwietnia 1865 roku w Teatrze Forda. Abraham Lincoln został zastrzelony w momencie oglądania wystawianej tam sztuki. Sprawcą okazał się John Wilkes Booth, zwolennik Konfederacji, ale oczywiście nie tej Konfederacji Sławomira Mentzena, lecz Skonfederowanych Stanów Ameryki, które były jedną ze stron wojny secesyjnej. Wojny, którą wygrywała opozycyjna wobec nich Unia złożona z pozostałych stanów, na których czele stał wtedy Abraham Lincoln. I to było głównym powodem jego tragicznej śmierci. Nie zawsze próba pozbawienia życia głowy państwa jest umotywowana takimi wielkimi, choć okrutnymi ideałami jak zwycięstwo w wojnie. Czasem jest to coś znacznie bardziej małostkowego. Właśnie z takiej przyczyny zginął prezydent James Abram Garfield. Po objęciu urzędu kilkakrotnie odmówił Charlesowi Juliusowi Guiteau, który prosił go o jakieś dobrze płatne stanowisko w administracji. Zabójca przywódcy Stanów Zjednoczonych był przekonany, że należy mu się ta posada, ponieważ napisał jeden tekst popierający kandydaturę Garfielda. Tekst, który przeczytało według historyków maksymalnie kilkaset osób. Tylko tyle wystarczyło, żeby Guiteau 2 lipca 1881 roku postrzelił prezydenta w plecy. James Abram Garfield zmarł 79 dni później na skutek zakażenia po postrzale i związanych z nim zabiegach medycznych. To nie był jedyny przypadek śmierci przywódcy USA z rąk człowieka, który był zupełnie oderwany od rzeczywistości. Podobny los spotkał Williama McKinleya, który w 1901 roku zginął z rąk Leona Czolgosza, Amerykanina polskiego pochodzenia. Czolgosz uznawał siebie za anarchistę i uważał, że jego obowiązkiem jest zastrzelić prezydenta, który był według niego symbolem wszelkiego ucisku. Z podobnych przyczyn Lee Harvey Oswald stał się jedną z najbardziej znienawidzonych postaci w powojennej Ameryce. Oswald reprezentował sobą dziwne połączenie byłego żołnierza piechoty morskiej oraz zatwardziałego komunisty. W 1959 roku wyemigrował do ZSRR, skąd wrócił w ramach repatriacji 3 lata później. Do Ameryki przywiózł ze sobą żonę, nowonarodzoną córkę i zamiar bycia zapamiętanym przez historię. Od chwili, gdy powrócił do swojej ojczyzny, ruszył z działaniami wywrotowymi wymierzonymi w rząd Stanów Zjednoczonych. Został nawet aresztowany za bójkę z przeciwnikami komunistycznego reżimu kubańskiego przywódcy Fidela Castro. Był również odpowiedzialny za próbę zastrzelenia byłego generała armii amerykańskiej Edwina Walkera, znanego ze swoich skrajnie prawicowych poglądów. Generał odniósł tylko powierzchniową ranę ręki, a wstępne śledztwo nie wykazało ani jednego podejrzanego, jednak po latach komisja śledcza uznała Oswalda za sprawcę, m.in. dzięki poszlakom zdobytym w wyniku innego śledztwa. Śledztwa w sprawie tragicznej śmierci prezydenta Johna Fitzgeralda Kennedy'ego.
Kennedy w trakcie swojej prezydentury cieszył się wielką popularnością, nawet jak na przywódcę USA. Rok wcześniej zażegnał przecież słynny kryzys kubański, odsuwając od świata wizję nuklearnej zagłady. Kłopoty wewnętrzne teksańskich struktur Partii Demokratycznej wydawały mu się wtedy zapewne drobnostką, którą da się rozwiązać jedną wizytą w tym stanie. Dlatego właśnie 22 listopada 1963 roku zjawił się w Dallas, jednym z największych miast w Teksasie. Przejeżdżając w otwartej limuzynie przez Dealey Plaza, nie mógł wiedzieć, że przy tej właśnie ulicy znajduje się składnica książek, w oknie której czaił się Lee Harvey Oswald, uzbrojony w karabin marki Carcano. Strzelec trafił prezydenta dwukrotnie. Pierwsza kula trafiła go u podstawy szyi, natomiast druga prosto w głowę. Nagranie ostatnich chwil Kennedy'ego pokazuje, że nie miał on szans na przeżycie po takim postrzale. John Fitzgerald Kennedy zmarł po przewiezieniu do szpitala, dokładnie pół godziny po zamachu. W tym samym czasie na miejscu tych strasznych wydarzeń trwały poszukiwania strzelca. Policjant J.D. Tippit, przeszukując okolice, zauważył podejrzanego mężczyznę. Powiadomił o tym swoich kolegów przez radio, a po chwili wysiadł z samochodu i próbował z nim porozmawiać. W odpowiedzi przechodzień, którym okazał się Lee Harvey Oswald, oddał w kierunku Tippita kilka strzałów z rewolweru, zabijając go na miejscu. Wtedy rozpoczęła się obława, która jednak nie trwała długo. Oswald został zatrzymany niecałe pół godziny później w kinie, w którym starał się ukryć. Jego historia zakończyła się 2 dni później, gdy sam został zastrzelony podczas podróży z miejskiego aresztu do więzienia. Jego zabójcą okazał się Jack Ruby, właściciel nocnego klubu w Dallas. Warto zaznaczyć, że o życie Oswalda walczył ten sam zespół lekarzy, który nie był w stanie uratować prezydenta Kennedy'ego 2 dni wcześniej. Wokół tej historii narosła ogromna liczba teorii spiskowych. Zgłębianie tych tragicznych wydarzeń stało się dla niektórych ludzi celem samym w sobie. Dziś w internecie można znaleźć setki artykułów, analiz i materiałów, które starają się podważyć lub pogłębić oficjalną wersję wydarzeń. Jedno pozostaje jednak niezmienne. Tego dnia Ameryka straciła wielkiego przywódcę. Na szczęście nie każda próba zamachu kończyła się śmiercią głowy państwa. 14 października 1912 roku starający się o reelekcję były prezydent Theodore Roosevelt wygłaszał mowę do wyborców w Milwaukee. W trakcie został postrzelony przez chorego psychicznie barmana Johna Schranka. Roosevelt został trafiony prosto w pierś. Jako doświadczony myśliwy zorientował się, że kula musiała nie trafić w żaden ważny organ, a jego życie prawdopodobnie nie jest zagrożone. Więc zdecydował się dokończyć przemówienie i przez kolejne 90 minut przemawiał z kulą w piersi, potem pozwolił, aby lekarze zajęli się jego raną. Nie tylko Roosevelt miał szczęście przeżyć taki postrzał. Ronald Reagan również wyszedł cało z próby pozbawienia go życia, gdy w 1981 roku strzelał do niego John Hinckley Jr.
Reagan szedł właśnie do limuzyny, gdy kula wystrzelona przez asasyna strzaskała mu żebro i przebiła płuco. Tylko dzięki natychmiastowej hospitalizacji lekarzom udało się uratować jego życie. John Hinckley natomiast został zatrzymany na miejscu zdarzenia i na przesłuchaniu przyznał, że jego atak był umotywowany chęcią zrobienia wrażenia na swojej ukochanej aktorce Jodie Foster. Po tym szokującym wyznaniu został umieszczony w szpitalu psychiatrycznym, z którego został wypuszczony dopiero w 2016 roku w wieku 61 lat. Co ciekawe, na Reagana te traumatyczne przeżycia nie wpłynęły wcale negatywnie. Wręcz przeciwnie, czasem wykorzystywał perspektywę bycia zastrzelonym, żeby rozbawić publiczność. Jak na przykład 6 lat po zamachu, gdy przemawiał w Berlinie Zachodnim, jeden z balonów dekoracyjnych pękł z hukiem, przypominając wystrzał karabinu. Prezydent nie przerwał swojego wystąpienia, wtrącił jedynie krótkie „chybiłeś” pomiędzy zdania przemowy.
And democracy that have marked the history of this city. America missed me.
Charyzmy na pewno nie można było temu człowiekowi odmówić, bo idealnie wykorzystał sytuację na kontekstowy żart. Jednak nie jest to jedyny przypadek amerykańskiego polityka, który wykorzystał nieudany zamach do tego, aby zyskać w oczach tłumu. Wszyscy przecież widzieli to zdjęcie. W lipcu 2024 roku Donald Trump postanowił wygłosić przemówienie kampanijne w jednym z tak zwanych swing states, czyli dosłownie wahających się stanach. Są to stany, w których różnica pomiędzy wyborcami Partii Republikańskiej i Partii Demokratycznej jest najmniejsza. Sprawia to, że najczęściej to wygrana w tych stanach decyduje o zwycięstwie w całym kraju. Jednym z takich terenów jest Pensylwania. Donald Trump rozpoczął swoje przemówienie późnym popołudniem. Miał mieć tego dnia sporą liczbę słuchaczy, ponieważ wydarzenie to było mocno nagłaśniane przez lokalne media. Były prezydent nie zdawał sobie sprawy, że w tym czasie z karabinu AR-15 mierzy do niego Thomas Matthew Crooks. Był on 20-letnim pracownikiem domu opieki. Jego polityczna afiliacja nie jest do końca jasna. Z jednej strony jest zarejestrowanym wyborcą Partii Republikańskiej, system wyborczy w USA jest częściowo jawny, z drugiej strony wspierał finansowo Partię Demokratyczną. Feralnego dnia zaczaił się z karabinem na dachu pobliskiego budynku. Od godzin porannych obserwował teren za pomocą dalmierza golfowego oraz drona. W żaden sposób nie został przeszukany, ponieważ budynek, na którym się znajdował, był poza zabezpieczoną przez służby strefą. Już 2 godziny przed rozpoczęciem wiecu został zauważony przez policyjnych snajperów, którzy poprosili swoich kolegów o zatrzymanie podejrzanego młodzieńca. Ten jednak jakimś sposobem uniknął funkcjonariuszy, uciekając z dachu, na który wrócił na około 20 minut przed oddaniem strzałów.
Dziś mamy potwierdzenie, że Secret Service wiedział już wtedy o jego ponownym pojawieniu się na dachu. Dodatkowo służby były informowane o nim przez uczestników wiecu. Poza tym w budynku, z dachu którego Crooks oddał strzały, znajdowali się policyjni snajperzy, jednak z powodu zbyt małej ich liczby nie byli w stanie obsadzić również dachu. Nadal nie jest do końca jasne, co dokładnie przyczyniło się do tego, że nikt nie zapobiegł tragedii, która się wydarzyła. Wiadomo tylko, że na kilka minut przed pierwszym strzałem jeden z policjantów próbował wspiąć się na dach, lecz spadł z wysokości około 2,5 metra, po tym jak zamachowiec wymierzył w jego kierunku swój karabin. Thomas Matthew Crooks wystrzelił 8 razy, trafiając Donalda Trumpa w ucho, pozbawiając życia jednego ze słuchaczy oraz raniąc dwóch kolejnych. Sam zginął chwilę później od kul policyjnych snajperów. Agenci Secret Service rzucili się na ratunek byłemu prezydentowi, to znaczy większość agentów. Do sieci trafiły nagrania i zdjęcia sugerujące, że jedna z agentek nie zdołała zachować zimnej krwi. Zamiast zasłonić Trumpa, sama starała się osłonić przed strzelcem za grupką funkcjonariuszy zabezpieczających VIP-a, a później ma problem ze wsadzeniem pistoletu do kabury. To nietypowe zachowanie sprawiło, że wylała się na nią fala krytyki, która dosięgła też szefowej Secret Service Kimberly Cheatle. Internet powiązał te niefortunne wydarzenia z jej poglądami dotyczącymi większej różnorodności oficerów Secret Service, przypisując jej winę za zatrudnianie kobiet. Cheatle ostatecznie złożyła dymisję ze swojego stanowiska. Z całej tej historii paradoksalnie najbardziej cieszyć może się Donald Trump. Nie dość, że uniknął śmierci, co samo w sobie na pewno doda mu kilka punktów procentowych w jesiennych wyborach, to jeszcze zostało mu zrobione zdjęcie, które już zapisało się w historii świata. I pierwotnie na tym ten odcinek miał się zakończyć, ale 16 września 2024 roku, zaledwie 2 miesiące po poprzednim incydencie, Donald Trump ponownie znalazł się na celowniku. Tym razem karabinu AK-47, z którego mierzył do niego Ryan Wesley Routh. Agenci Secret Service zauważyli go ukrytego w krzakach. Według policji mężczyzna znajdował się około 300 do 500 metrów od Trumpa, a po oddaniu strzałów przez Secret Service uciekł z miejsca, porzucając broń w krzakach. Ostatecznie niedoszły zamachowiec został zatrzymany, a Donaldowi Trumpowi nic się nie stało. Jak widać, bycie prezydentem USA należy do najniebezpieczniejszych zawodów na świecie i to pomimo posiadania wyszkolonej ochrony. Możemy się cieszyć, że europejska polityka aktualnie nie obfituje w takie wydarzenia i oby tak zostało. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.